Cześć moi drodzy, z tej strony Trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam przysiad bułgarski, który należy do moich ulubionych ćwiczeń na dolne partie ciała. W dzisiejszej wersji wykonamy go na suwnicy Smitha. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy widzowie, na wstępie materiału zaznaczam, że już nagrałem film o przysiadzie bułgarskim w klasycznej wersji, gdzie omawiam główne aspekty techniczne wykonania tego ćwiczenia, a także mięśnie, które pracują najbardziej. Więc jeśli jeszcze nie widzieliście tego filmu, oczywiście zachęcam, aby wieczorem położyć się wygodnie na łóżku i obejrzeć go zamiast innego filmu kryminalnego na przykład. Nagrałem również wersję przysiadu bułgarskiego ze stopą zaczepioną o liny TRX. Również to znajdziecie na moim YouTubie. To nie jest łatwe ćwiczenie, ale nie będziemy się tutaj rozwodzić na temat poprzednich filmów. Dzisiaj przedstawię Wam wersję wykonaną na suwnicy Smitha, która nieco się różni od klasycznej wersji, klasycznego wariantu, jednak nie znaczy, że jest gorsza. Mamy tutaj też parę atutów, między innymi to, że suwnica wymusza ruch, ale jednocześnie pomaga nam złapać równowagę. Więc w zależności od tego, jak na to patrzymy, może być to zarówno wada, jak i zaleta. Jeżeli bardziej chcemy skupić się na tym wyizolowaniu mięśni, to suwnica może nam pomóc. Jeżeli zaś wykonujemy klasyczny przysiad bułgarski, to ta równowaga, koordynacja, która niewątpliwie wtedy pracuje i się polepsza, to również może być korzyść. Więc w zależności od tego, co chcemy osiągnąć, dobieramy przysiad bułgarski klasyczny, czy też wykonany na przykład na właśnie suwnicy Smitha. Ale do rzeczy. Podczas tego ćwiczenia pracują mięśnie czworogłowe uda w głównej mierze, ponieważ wykorzystujemy tutaj wyprost stawu kolanowego. Pierwsze skrzypce będzie odgrywał mięsień obszerny przyśrodkowy mięśni czworogłowych. Także również w tym ćwiczeniu stabilizujemy swoje kolano. Ale uwaga, na tym nie koniec. Podczas bułgarskich przysiadów świetnie pracuje mięsień pośladkowy wielki, w szczególności jego dolna część, który będzie prostował staw biodrowy, a także mięsień pośladkowy średni i mały odpowiedzialny za stabilizację miednicy podczas wykonania tego ćwiczenia.
Plusem ogromnym jest to, że jest to ćwiczenie unilateralne, czyli wyrównuje dysproporcje między lewą i prawą stroną, ponieważ ćwiczenie jest wykonane jednonóż. No dobra, przedstawmy przysiad bułgarski, bo za bardzo się już rozgadałem. Szykujemy sobie tutaj ławkę albo jakąś skrzynię, po prostu podparcie na stopy. I musimy znaleźć odpowiednią pozycję. Może sobie tutaj ustawię gryf. Wybaczcie, że nie ma żadnego ciężaru, mi te 20 kg w zupełności wystarczy. Jest to tylko film instruktażowy, a nie taki, który ma połechtać moje ego i Wam przekazać, że jestem mega silny. No dobra, co robimy? Tutaj sobie już szykujemy ręce, odmierzamy odległość, układamy stopę i w zależności od tego, czy czujecie jakiś dyskomfort, czy też nie, to stopa może leżeć tak jakby ułożona na ławce, a możecie ją ustawić tylko i wyłącznie na samych palcach. Także sprawdźcie, która wersja będzie dla Was lepsza. Ja lubię sobie ją ułożyć do snu na ławce. I uwaga, odblokowanie, układamy sztangę na mięśniach czworobocznych, ale tych poniżej szyi, także nie na karku, nie męczymy odcinka szyjnego kręgosłupa. I uwaga, w tej pozycji nie możemy już tutaj mieć przeprostowanego kręgosłupa, więc jest tutaj taka mała aluzja dla Was. Jeżeli macie problemy ze skoliozą, kifozą, pogłębioną lordozą, to ćwiczenie na suwnicy Smitha, gdzie ona narzuca nam ruch, może nie być dla Was. Uwaga, kolano w trakcie ćwiczenia nie schodzi się do środka, zginamy je, cofając lekko biodra i schodzimy do dołu. Zobaczcie. Schodzimy do dołu, mocne rozciągnięcie czworogłowych, bach, wypchnięcie bioder lekko do przodu, uniesienie się do góry, ale bez przeprostu w stawie kolanowym. Uwaga, powtarzamy ruch, wdech oczywiście schodząc do dołu, bach, dopięcie. Fantastycznie pośladkowy średni mały stabilizuje moją miednicę, żeby nie rotowała się na boki. Podczas schodzenia do dołu wdech i wydech, oczywiście ustami. Pamiętajcie, kolano nie ma prawa schodzić do środka. Będzie to niestety w przyszłości kontuzjogenne dla Was, jeżeli nie zadbacie właśnie o to. Zejście do dołu, bach. I ktoś powie, ja nie czuję pośladka, czuję czworogłowe uda. Jest to też w głównej mierze zależne od naszego tego rozstawu nóg, czy jest dłuższy, czy krótszy i od tego, czy kolano wychodzi przed palce stopy. Jeżeli wychodzi, wówczas mamy większe napięcie na mięśnie czworogłowe uda od przyczepów końcowych, czyli po prostu przy stawie kolanowym. Jeżeli utrzymamy kąt prosty w naszych kolanach, czyli nie będziemy tutaj wychodzić tym kolanem przed palce stopy, zobaczcie, w taki sposób, wówczas większą pracę przejmą Mięśnie grupy kulszowo-goleniowej, półścięgniste, półbłoniaste, głowa długa oraz mięsień pośladkowy wielki. Także od ustawienia, od tego rozkroku zależy, które mięśnie mogą popracować bardziej lub mniej. Więc tu już możecie układać sobie trening w taki sposób, że bardziej wykonać bułgarskie przysiady z naciskiem na czworogłowę lub grupę tylną uda i pośladki. Ale pamiętajcie, to nigdy nie będzie ćwiczenie tylko i wyłącznie na mięsień pośladkowy. Jeżeli wasze kolano się zgina i prostuje, zawsze lwią część pracy przejmą mięśnie przodu uda, czyli popularne czwórki. Przedstawmy wersję, gdzie postaramy się, aby jednak więcej pracy przejęły nasze pośladki i co jeszcze? Tutaj trochę źle zdejmuję tą sztangę, ja powinienem ją tutaj zdjąć z pleców. I co jeszcze? I grupa kulszowo-goleniowa. I zobaczcie, jest za krótko, stawiamy tutaj nogę dalej. I jeszcze co możemy dodać? Pochylenie tułowia, zobaczcie. I dopięcie bioder. Pochylenie tułowia, ruch hip hinge, bach, poprzez cofnięcie bioder. Także następstwem pochylenia, przepraszam, następstwem cofnięcia bioder jest pochylenie tułowia, rozciągnięcie pośladków, bach, dopięcie. Tutaj mocno prostujecie biodra, ale to wyprost, a nie przeprost z kręgosłupa. Także tak właśnie powinniśmy wykonać to ćwiczenie, jeżeli chcemy bardziej zaangażować mięśnie pośladkowe. Wdech, wydech. I co jeszcze ważne, schodzimy nisko. To poprawi nam mobilność bioder, czyli schodzimy co najmniej biodrami do linii naszego kolana, linii poziomej. Zejście, bach, kontrola miednicy. Także to, czy będziemy się delikatnie pochylać, wpłynie na rozciągnięcie pośladków. To, jak daleko względem nogi z tyłu, nogi zakrocznej ustawimy nogę wykroczną, również będzie wpływało na to, czy bardziej popracuje grupa kulszowo-goleniowa, pośladki względem mięśni czworogłowych uda. Jeżeli chcecie tylko i wyłącznie jakby rozwijać tutaj mięśnie czworogłowe uda, krótki tutaj rozkrok, zobaczcie, takie krótkie ruchy, hop, i wtedy mocno przechodzi praca na czwórki. No dobra, to co lubicie najbardziej, czyli jakich błędów się wystrzegać. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że już źle ustawiamy się na sztandze, tak? Także zobaczcie, sztanga jest na szyi.
Bardzo błędny ruch. Kolejna sprawa, przeprostowany kręgosłup i siła suwnicy przechodzi nam na odcinek piersiowy, lędźwiowy, nawet szyjny kręgosłupa. Tego nie chcemy. Kolejna sprawa, zapadające się do środka kolano. Fatalny błąd. Nie bójmy się tych słów. Jest to fatalny błąd, który grozi nam w przyszłości oczywiście, no niestety nieprzyjemną kontuzją. Kolejna sprawa to bezwładne machanie bez kontroli napięć mięśniowych. Takie pompowanie, słuchajcie, bez kontroli brzucha, plecy proste, brzuch napięty, to jest podstawa. Kolejna sprawa, przeprosty w stawach kolanowych. Zamiast schodząc rozciągnąć i wzbić się do góry mięśniem, to blokujecie na maksa kolano i staw kolanowy jest wyprostowany maksymalnie. Wtedy przeciążenia nie idą na mięśnie, tylko właśnie na te kolano. Tego nie chcemy. Kolejna sprawa, garbienie się pod wpływem ciężaru, szczególnie kiedy jest za duży. No tego nie robimy. Co jeszcze mogę dodać? Jeżeli odczuwacie dyskomfort, że gryf wbija Wam się tutaj w kark, w plecy, załóżcie taką gąbeczkę ochronną, taką osłonkę piankową. To może spowodować, że ćwiczenie stanie się bardziej komfortowe. Ale nie bądźmy tutaj jakimiś mazgajami. Trzeba ćwiczyć, trzeba walczyć, nie można się poddawać, także przysiad bułgarski to doskonałe ćwiczenie, które wzmocni czworogłowe uda, szczególnie obszerny przyśrodkowy, mięśnie pośladkowe, wielkie, średnie i małe, wyrówna dysproporcje siłowe między lewą a prawą stroną, także koniecznie co jakiś czas powinien pojawić się w Waszych planach treningowych. Co lepsze, on po prostu bardzo mocno wchodzi w mięśnie, jest odczuwalny. Nie wierzę, że ktoś wykona taki przysiad bułgarski i powie, ale leciutkie, jak pierwszy raz oczywiście wykona, ale to łatwe. Jeżeli zejdzie głęboko, mocno się wzbije mięśniami, to naprawdę odczuje, że jest to ćwiczenie solidne i oczywiście skuteczne. Ale uwaga, ja nie zachęcam, żeby go wykonywać na suwnicy Smitha. Ten zwykły, klasyczny jest niezastąpiony. Ten na linach TRX bardziej powoduje pracę koordynacją, równowagą ciała. Tam ją polepszymy. Ale co jakiś czas dodanie przysiadów bułgarskich na suwnicy Smitha. Jeżeli macie już dobre czucie mięśniowe, znacie podstawy techniczne, to nie będzie żaden błąd. Może uatrakcyjnić Wasz trening. Dodatkowo na suwnicy łatwo tutaj sobie zmieniać ciężar. Ona nas w jakiś sposób stabilizuje. Nie musimy odkładać sztangi, także jak jesteśmy leniwcami, to ta sztanga tutaj jest zablokowana, odkładamy. No i tak naprawdę porusza się ona tylko w płaszczyźnie góra-dół, w płaszczyźnie pionowej, wertykalnej, więc w jakiś sposób może to nam ułatwić ćwiczenie i zaszkodzić, jeżeli źle się ustawimy oczywiście naszymi plecami. Kolejna sprawa, uważajcie na rotację bioder. W trakcie ćwiczenia biodra cały czas w neutralnej jednej pozycji, nie rotujecie ich na boki. To jest niestety fatalny błąd. Dziękuję za uwagę. Napiszcie w komentarzach, czy lubicie Bułgary, czy ich nienawidzicie, czy sprawdzaliście wersję na suwnicy Smitha, czy ćwiczycie z hantelkami, z ciężarami, ze sztangami, czy może na linach TRX próbowaliście tego ćwiczenia. Dajcie znać, jestem bardzo ciekawy, jaką wersję Bułgarów naprawdę najbardziej doceniacie. Zapraszam na grupę Do Celu z Pasją Team na Facebooku i widzimy się w kolejnych materiałach. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i działamy dalej. Do Celu z Pasją. Cześć!